Witam serdecznie. Łysa morda. Druga łysa morda. Na, na, na...
Witam bardzo serdecznie.
Siema, ty i o zdrowie pytam. O, Sernik pyta o zdrowie. Z racji tego, że kurwa zapasem już w sumie ten... No ile zapasem? No ze trzy miechy niecałe. Niecałe, dwa i pół miecha. Dwa i pół miesiąca. Mamy kilka dni temu wypuszczony film od, e, od Jolca. Zobaczymy, jakie te, jakie te wolty będą, jakie te runy będą i zobaczymy, jaka mechanika będzie temu przyświecać. E, co, co, co myślisz? Takie szybkie... Jak, jak myślisz, jak to może wyglądać?
Wydaje mi się, że to może polegać na zbieraniu kluczy, czy to z questów, czy, czy ogólnie na przykład z mobów jakichś pomniejszych, albo pomniejszych bossów.
Mhm.
I po prostu przy pomocy tych kluczy, jak tam złożysz kilka, dostajesz dostęp po prostu do vaulta takiego typowego, tak jak na przykład były w trójce.
No.
I tam, wiesz, endingowy taki gear się, się zdobywa.
Okej, w ten deseń.
Let's talk about the vaults.
Dobra.
Before we do though, I do want to give a big thanks to two K for allowing me to show you this gameplay early and allowing me to share all this information with you guys. Okay,
osiem procent kampanii i on tu już mówi o Vault Runie.
so what are vaults?
Mhm.
Well, if you played the franchise for a long time, you might be familiar with the vault, but in Borderlands four, they took a different approach, and it's really, really cool.
Kurwa, jak to wygląda ładnie.
Going back to Borderlands three, they did a little more with the vaults where you could like kill the vault.
O, no.
It's not only for endgame, it's like you can do it during your actual story run. And it was already confirmed that if you find vault,
Ty, pa jak w niego napierdalał i jak mu mało schodziło tego wszystkiego, popatrz.
it's not only for endgame, it's like you can do it during your actual story run.
No.
No ja jestem w trakcie, w trakcie przechodzenia teraz Borderlandsa dwa, Borderlandsa jeden sobie przeszedłem, przeszedłem sobie tam te D L C-ki, tak żeby sobie jeszcze mm, e, odświeżyć i tak dalej. No to w pewnym momencie rzeczywiście to jak zebrałem sobie jedną broń, no to jedną bronią przez cały, <laughs> przez całą grę prze, przelazłem od razu. No i nie musiałem się jakoś z tym nie wiadomo jak męczyć, bo e, tak naprawdę w głównej mierze, nieważne czy tak, czy, czy nieważne jaką postacią grałem, to tak naprawdę najsensowniejszym najsensowniejszym podejściem, tak żeby czyścić wszystko na początku, jak robisz to jakby pierwsze, pierwsze playthrough, to wziąć sobie albo snajperkę z dużym damage'em, albo shotguna, bo tak naprawdę biegniesz i one-shotujesz po prostu potwory, potwory enemisów bardzo szybko, nie?
A.
A tutaj nawet jeśli, to patrz, ładuję w typa, który ma dwudziesty pierwszy poziom, ma dwudziesty poziom, widzę, że bije bronią, która jest, um, jak to się nazywa? Ep, nie epicka. Epicka? Nie legendarna, epicka chyba tak.
Legendarna?
Nie? Nie, to jest epicka, bo jest fioletowa, to epicka.
A, fioletowa. No to ta, epic.
Tak, to i, i, i wiesz, i jakoś mega, mega mocno, mega mocno go nie, nie kiereszuje, więc rzeczywiście ten wyższy poziom trudności, no może, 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 może mieć sens.
Tylko się zastanawiam, jak to z balansem koniec końców wyjdzie, nie? Z tym to trzeba będzie troszkę uważać, wydaje mi się.
No ale nie no, endgame może być taki, że jak, że jak wymaksujesz postać, to możesz napierdalać ile wlezie, to brońcie Panie Boże, z tym problemu nie mam.
Znaczy, tutaj powinno inaczej.
Tylko żeby Nie polegało to na tym głównie, że walisz plus W przez całą, przez główny wątek, żeby tylko, żeby tylko zrobić main, main questa i tyle, nie?
No tak.
Tylko żeby rzeczywiście trochę, trochę tego czasu poświęcić.
Mhm.
So yeah, the run seemed pretty difficult and I didn't play the best, but I can assure you it was just a bad build, bad items, and that, that was pretty much it.
Aha, ten etap, który dostał do demo, do, do zagrania, był ciężki, możliwe, że dlatego, że chujowo były rozdane skill pointy i nie miał takiego ekwipunku, jakby normalnie mógłby mieć. To może dlatego tak się wydaje, że, że, że te moby są mocniejsze.
No to
Either way, you get to see all the content in the vault, so don't you worry about that.
całkiem możliwe. No mimo wszystko to jest po pierwsze tak alfa, tak? Dobrze, dobrze rozumiem, że to jest alfa?
No pre-beta experience, nie?
No i nie dość, że może to być jeszcze średnio zbalansowane na tym etapie, bo z tego co słyszałem już nawet teraz dwa K wprowadza zmiany na podstawie y, opinii y, wygłaszanych przez osoby, które ogrywały Borderlandsy czwórkę.
No.
Więc coś z tym, z tym robią. Po drugie, no chłop nie zna tej gry, tak? Więc nie można się spodziewać, że dobrze wykorzysta swoją postać.
Anyways, let's go back to the beginning real quick. You can see when you jump into the game from the main menu, you load into the world within two seconds. Two seconds! That's insane. I have no idea what kind of miracle they pulled off, but they somehow made the load times actually insanely fast. This is Unreal Engine five, by the way. But yeah, load times are really good. For the demo, we were already inside the vault, so we don't get to see, like, you know, using the vault fragments or entering it.
Okej.
But I will say, just like the rest of Borderlands, it's beautiful. They did a really good job on that. And they really went with the, they want you to feel small inside this vault. So the map inside is not like extremely large, but like they space everything out. You know, you're taking jump pads to traverse the large landscape. And I think that's a good touch. All right, so how do vaults work? Well, once you're inside, you can, you know, shop your vendors before you take on the content. That is a typical Borderlands thing. And then you take a jump pad to the first encounter.
Okej.
Like I mentioned, these are similar to takedowns or uh, trials, so you're gonna have a mobbing area, a second mobbing area, a third mobbing area, and then you finally have your big boss. Uh, there is a little bit more in between, but we'll get to that when we get there.
Okej. Trzy, trzy, areny, trzy areny do przejścia i, i boss.
So for this vault, we were taking on a bunch of order guys, and if you don't know, the order faction are like the enemy.
Okej, czyli to będzie na zasadzie takiej dokładnie samej, jak były triale w trójce.
Tak, tak, on to mówił właśnie, dokładnie tak. No, będzie normalnie trzy, trzy, trzy podaje, będziesz z, z platformy na platformę tutaj skakał.
Dosłownie kropka w kropkę.
Platformę to nazywam tą areną, arenę, która, którą na przykład teraz widzimy, będzie, będzie skakane z platformy na platformę, z areny na arenę. No i jak wiadomo, pewnie rozumiem, że im bliżej, bliżej bossa, im bliżej vault bossa, tym, tym, tym te areny będą cięższe, większy, więcej, więcej mobów, może silniejsze moby na pewno. Trzy razy aż do, do bossa. I co jest fajne, w trakcie robienia tego jakby Tak jak mówił ten, tak jak Jolc mówił, yy, w trakcie nie będzie, nie będziesz miał gdzie zrefilować sobie amunicję i tak dalej, bo masz to przed Vaultem, nie? Vault jest jakby oddzielną mapą i przed Vaultem rzeczywiście możesz sobie w jakiś sposób to, w jakiś sposób zregenerować amunicję, który, którą masz, żeby się przygotować.
No tak.
No i lecisz tego jakby triala, żeby, żeby tego Vaulta zrobić.
Dokładnie tak samo w trialu było też, przed samym trialem były te vending machine, gdzie można było właśnie się czy, czy się uleczyć, czy właśnie amunicję wykupić. A na samym trialu to już nic, tylko to, co wypadło z wrogów, ewentualnie jak lutowałeś skrzynki. Tutaj akurat, a nie, są też skrzynki, widać nawet na, na tym, na gameplayu.
Tak, tak, są jakieś, są jakieś pojemniki, z których można wziąć, ale tak, żeby, wiesz, żeby vending machine był, to, to nie ma.
Um, to nie.
In this game um, to the Vault Hunters. I don't know if this is canon, like they already found their way into the vault and are trying to harvest like vault tech, or if the mobbing's whatever enemies that Gearbox wanted to throw into the vault, uh, and then you take them on for a challenge.
Fajnie się respią.
Mhm.
But yeah, lore-wise, I don't know if, you know, the Timekeeper or the Order Army
Takie słupy światła się pojawiają, patrz.
No.
Fajnie to wygląda.
have made their way into vaults and are doing their thing, so we need more information on that.
I fajne, efektowne.
Now, the mobbing does look pretty difficult, but I can assure you, it's just, you know, I have a bad build, bad weapons, and the enemies are scaled up to be more difficult. So I'm pretty sure naturally, if you hit level twenty, you're gonna have a way better setup than this, but I have to use what I have.
Witamy, witamy.
Now, I could go into detail talking about all the different types of weapons, the enemies, you know, activating my action skills, stuff like that.
Dużo tych mobów dookoła widzę.
But I've already covered that in my first
Dzieje się ciągle.
Mhm.
video, so if you do want to see that video, I will link it down in the description. In that video, I talk about the main story run we got to do, and the vaults go by a checkpoint system, so everything you cleared out so far, enemy-wise, is preserved.
Ale chłop strasznie drętwo się porusza.
So the ten enemies I killed before, or whatever
Mhm.
Okej.
number I killed, they are still checked off, so I only have what's left to kill for this run.
No to tyle fajnie, że, że, że nie będzie to, nie będzie to aż tak, aż tak rozwalone, że trzeba będzie od, od początku robić wszystko, nie?
I know some people might feel kind of weirded out about that because, you know, it's a challenge. If you die, you should have
Jak lutę
Z jednej
to, like, take on the
dostaniesz taką.
strony spoko, bo jednak ten postęp się troszkę zapisuje.
challenge again.
Z drugiej strony, kurde, w ogóle ryzyka nie ma. Możesz, wiesz, lecieć na pałę, strzelać, wywalisz się, trudno.
Eee...
Yy, wrogowie, których pokonałeś, już są martwi, więc po prostu musisz kawałek przebiec, nie?
Wiesz, to ma być szybka rozgrywka, pach, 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 nie? Jak ci coś wyjebiesz, jak, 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 jak się wyjebiesz, to spoko, nie będziesz tracił całego progresu, jaki zrobiłeś, tylko tak trochę, żeby utrzymać tą dynamikę.
No.
No bo możesz się męczyć z jednym, nie wiem, z jednym, z jedną areną, nie wiem, przez dwadzieścia trzydzieści minut, czterdzieści, no ale to zabija dynamikę gry, nie? Jakby w, w jednym, w jednym momencie, nie? A tak to chociaż jak chociaż trochę, wiesz, te checkpointy się zapisują, to może, może tak tej dynamiki, może to tak tej dynamiki nie zabije, nie? Ja w ten sposób tak na to patrzę.
Jeżeli się na zwykłych mobach wykładasz, no to według mnie nie, ten zapis akurat nie powinien yy, występować.
No w sumie, w sumie też masz rację, no bo mógłbyś, mógłbyś specjalnie, mógłbyś specjalnie pchać i, i cheezować tak naprawdę, cheezować rzeczy, które są e, powyżej na przykład twojego poziomu, chociaż trochę. E, no w sumie no też, też, też racja, no. Na to, tak na to, tak na to akurat nie patrzyłem, ale to jest, to, to jest, to jest fajne podejście, no.
Tak się też.
Uuu, patrz, ma jakieś te teraz.
Okej.
Call me Guardian. Call me Watcher.
Okay. Guardian.
The cold air on your neck.
I am many things beyond what I was created for.
U, samo zbiera amunicję. Lajkuję to. Nie trzeba specjalnie przytrzymywać tego zajebanego E.
Mm.
<laughs>
Dobrze.
Not like the progeny waiting for you here.
Całe szczęście. Dobra zmiana.
Tak mnie to zawsze wkurwiało.
That's right, Watcher Gee is his name.
To, co teraz się wydarzyło, to trochę przypominało jak mm, tą komunikację na przykład y, na początku Borderlandsów jedynki z tą Angel.
Tak, no, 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 to, to jest watching, watching I am a guardian, I am coś tam, tylko prawdopodobnie to jest to, że mówi do ciebie ten, nie? Ten, ten Vault, ten, ten potwór z Vaulta, ten Guardian Vaulta najprawdopodobniej, nie?
No.
Biorąc pod uwagę, że to jest The Order i tam jakiś Hive Mind razem z tym, razem z tym, z tym, jak on się nazywa?
Tylko do tej pory.
Główny villain? Zapominam jego imienia za każdym razem.
Co?
Główny, Timekeeper, no.
Timekeeper.
Jakiś Hive Mind może i dlatego jakieś tam takie, bo to wygląda, jakby do mózgu nam ktoś wszedł, nie?
Mhm.
I gadał nam w głowie.
Mhm. No właśnie.
Niżeli, niżeli jakieś kurwa megafony na tym.
Ale to takie mo moce stricte jak syreny, nie?
No, no, no bo to, to głównie, głównie wokół, wokół syren się w sumie kręci, nie?
No i Eridium. Tylko też ciekawe, bo, bo jeżeli to...
No.
Kurde, no się zastanawiam, jak oni to zrobią, no bo... E, to jest niby Vault, nie? W Vaultach zawsze były te bestie. Ale te bestie to nawet było na tych tablicach w trójce napisane, że to są po prostu bezmyślne bestie, e, które tam trzymają tą energię, którą zresztą te bliźniaki wysysały.
Tak. No, no.
A tutaj no, ta bestia po prostu się komunikuje z tobą bezpośrednio, co nie powinno mieć, mieć miejsca.
Może to nie jest bestia, może przez to, że tu jest The Order, może przez to, że tu jest The Order, to The Order w jakiś sposób, no popatrz, wszystkie rzeczy masz z The Orderu, te takie mm, złote akcenty, to mi się kojarzy głównie na przykład z The Order.
Mhm.
Może rzeczywiście to jest Vault, w którym The, który The Order na przykład w jakiś sposób przejął, no i zamiast bić się na przykład z potworem, to tego Vaulta odbijasz od nich i tego Vaulta od nich, tego Vaulta od nich odbijasz i zamiast walczyć, nie wiem, stricte na przykład z tym potworem z Vaulta, to walczysz, walczysz z, z The Order na przykład, nie? I, a będą Vaulty, będą Vaulty, w których na przykład tego nie będzie i będzie rzeczywiście Vault zrobiony z tych potworów i będzie Vault, który rzeczywiście jest atakowany przez The Order i oni gdzieś tam sobie te Vaultowe rzeczy zbierają, nie?
W sumie, znaczy, bo teraz w sumie przypomniało mi się z tego pierwszego czy tam drugiego trailera, jak ten potwór wyglądał.
No.
I to była taka hybryda przecież, yy, że to był właśnie ten potwór woltowy połączony jeszcze z człowiekiem, nie?
Tak.
Może oni po, po prostu ciała tych, yy, tych potworów wykorzystują poniekąd jakby.
No, czaję. Też możliwe, też możliwe. Nie wiadomo, wiesz, wiesz, tak naprawdę nie wiemy, tak naprawdę nie wiemy, co, nie wiemy, co ten Timekeeper, co ten Timekeeper może zrobić, robił i, i jakie ma, jakie ma predyspozycje, predyspozycje do, do, do tworzenia abominacji, nie?
Takie bateryjki, nie?
Więc to, to wszystko, to wszystko jest możliwe. To lore musielibyśmy poznać dopiero, nie?
No właśnie. No ciekawi mnie to.
We don't get to see them in this gameplay, but they definitely sound like an Eridian.
No, może być ciekawe w sumie.
And I guess it's a good time to mention it, but This game has weighted ammo drops.
Weighted ammo drops. Masz jakieś bronie na sobie, który, z których korzystasz i im mniej amunicji masz w tej broni, tym większa szansa albo ogólnie w tych, w tych skrzyniach będzie leciała ci amunicja do broni, która ma na ten moment najmniej amunicji u ciebie w ekwipunku. No ale spoko, zawsze jakiś quality of life, nie?
Thank you. Uh, if you don't know, this is one of my major complaints in Borderlands three.
Mhm.
Nothing sucks more than like running a, I don't know, shotgun build and then running out of shotgun ammo. And then the game's like, oh yeah, here's some pistol ammo, some sniper ammo, rocket launcher ammo.
<laughs>
Oh, what? You want shotgun ammo? Oh, sorry, man.
No.
Doesn't work that way. And then we're off to the second mini island for rescavenging ammo. It seems like for this vault, what they did is like give you the vendors at the start of the map, and then you get your vendors again right before the boss fight. Okay, on to the third and final modular encounter.
O, czy jeszcze przed boss fightem dostajemy vendora.
This one is a little bit different.
Mhm.
Starting off, you will have your normal order guys, and this area has a lot more ups and downs, like there's more multi-levels going on. Anyways, we're gonna skip forward here, and you can see at the end of the third encounter, you will get a mini-boss.
Okej.
And from the two times I was able to run it, I did get the same guy twice, and he goes by the name of Perturbalon.
Patrz, mini-bossa dostajemy, okej.
As you can see, he does have a purple health bar, and at the time, I did not understand his mechanics the best.
No.
Turns out when you shoot him, you will do no damage, but eventually he will pop off one of these, uh, pink crystals. And what you need to do is shoot it to break it to chop off one third of his, uh, purple bar.
No, no i spoko. Jakaś mechanika, gdzie rzeczywiście nie jesteś w stanie, nie jesteś w stanie nic mu zrobić, dopóki nie zbijesz tych, dopóki nie zbijesz, nie zbijesz jakiejś tam rzeczy. Jakaś taka mechanika, na którą trzeba uważać. Spoko.
No, za, zawsze dodatkowe ten mechanika jakby, nie?
If you don't shoot the crystal, what's gonna happen is it will go back to his body, and the crystal will remerge with him and give him one third of his bar back, the purple bar. So basically, shoot him, pop off crystal, shoot crystal, break it, do that three times, and then he will become damageable and you can finish him off.
Okej.
Also, he does drop a loot.
Okay. Zobaczymy, jaki będzie boss.
Before we do though, we do have two vendors, so you can shop them for new items or, you know, buy your ammo back.
Mm.
And it's now time to take on the boss. Inceptious, the Primordial Guardian. Remember, in the lore, vaults are these things holding monsters back from, like, getting into the real world.
No.
This vault contains Inceptious, and he is the big boss fight. And I'm just gonna say right now, the boss fight is insanely
Czyli jednak jest potwór na końcu.
No tak.
cool.
Ale dalej,
A ten Watching
Uh, there's so many
popatrz!
G to co
mechanics, it's
Ten boss dalej jest
innego.
way more fleshed out.
jakby...
Like, no joke, this guy feels like he could have been a raid boss, but he's not.
Popatrz.
He's just a normal boss in this game, or I guess a vault boss.
A.
So yeah, this guy might feel familiar. It's because he's that plant boss we saw in the early trailer for B L four. Um, don't mind me though, I'm learning the mechanics for the first time.
Ale fajnie wygląda, jak się rusza.
I didn't understand what to do, so I learned it later on.
Kurwa, dobre.
You might notice when I look at him, you can see these grapple spots on his body. If you do grapple those spots, what's gonna happen is you will rip off the armor and expose his crit spot,
O, patrz.
Okej.
and then you can shoot those and do more damage to him. Silly
Okej, okej, fajnie, spoko. Bardzo fajna, bardzo fajna mechanika, żeby używać grappling hooka w walce. W tym wypadku widzimy, że boss ma armor na sobie, no i jesteśmy w stanie tym grappling hookiem ten armor z niego zdjąć, żeby odkryć jego soft spoty, w których możemy krytować.
No.
Zajebiste. Mega mi się podoba, nie będzie tylko i wyłącznie do movementu, rzeczywiście będzie do hack będzie do movementu, hack będzie do robienia zagadek i hack będzie do walki, także zajebiście.
No. Fajny, fajny dodatek. Dobrze wykorzystali akurat.
No, no, no.
Ma, mam tylko nadzieję, że to będzie wykorzystane częściej niż raz. <laughs>
A, no, no, no tutaj akurat mamy, wiemy na pewno, że jeden boss na pewno to, będę, to będzie mieć. To już jakby wiesz, <laughs> zaklepane.
No. No to.
Me though, I didn't see it at the time. I was so focused on like everything else happening. But eventually I did learn that. Also, if you fall in a fight for your life, the enemies in the arena that spawn are super duper weak, so second winds are extremely free. Also, scattered around the edges of the arena, you have these like different white beams.
Okej.
These are ammo drops, so you can pick them up if you need them and replenish your ammo.
Ammo dropy, okej.
Alright, now for the part where I played dumb for a bit. I had the creative director Grant Timmons behind me from Gearbox, and he was behind me just going, up, dude, up!
Uuu.
And I'm like, I'm jumping, what do you mean? I, I don't know what to do. And then he
Patrz
A są
was like, no, look up.
tutaj!
And I'm like, oh, those grapple spots on the ceiling.
u góry. No.
I should probably, you know, do that. <laughs> And it was at this point I was still not doing the mechanic right. Basically, you get off the floor to avoid the corrosion puddle on the ground. And when you're on these things, they will break off and fall down, so you have to grapple to a new one.
Zajebiste!
But during this, what you need to do is shoot the top
Okej, fajne.
Spoko, no, jak w Borderlandsach na takie napierdalanie się z bossem, to fajnie, fajnie, mechaniki, no.
uh, portion of the cocoon. Uh, there's a lot of spots on top you can't shoot from the ground. And what will happen is the boss will pop out of the cocoon and fall down on the ground.
No do tej pory to <laughs> bazowało wszystko na tym, żeby bić w gąbkę.
Like, he will be stunned, so you can like get a bunch of good hits in. If you don't knock him out of the cocoon, he's just gonna fall down normally, and then the boss fight resumes.
No.
Outside of that, that's pretty much all the mechanics.
Fajnie, spoko to zrobili, mega mi się to podoba.
He can do like a tail whip attack and like, you know, jump at you.
Przynajmniej ten fight, nie?
Mhm.
But yeah, that's the main gameplay loop for this boss. You might think, oh man, this boss fight's really slow, there's immune phases. But it was actually confirmed that if you can do enough damage, you can just skip every immune phase and kill the boss fast.
Okej, trzeba będzie się po prostu nauczyć.
Uuu, okej, spoko, czyli rzeczywiście jak nie masz enough damage'a, jak nie masz enough damage'a na bossa, no to te wszystkie fazy, gdzie on jest immune, gdzie trzeba zrobić jakąś mechanikę i tak dalej są, ale w momencie, kiedy rzeczywiście masz enough damage, rzeczywiście jesteś wykokszony w jakiś sposób i możesz taką lutę zajebać, to taką lutę zapierdolisz i nie będzie żadnych tych faz.
Mhm. Mhm.
Jak wystarczająco szybko go rozjebiesz, to jesteś, jesteś w stanie po prostu przelecieć przez niego. To mi się podoba.
I to jest zarąbiste.
W P O E było zrobione tak, że rzeczywiście musiałeś robić każdą mechanikę, jaką się dało.
Kolei.
Nawet, nawet jeżeli, wiesz, i, i to, to, że boss był immune, to musiałeś to przejść, a tak to możesz, wiesz, zapierdolić go, jeżeli rzeczywiście dobrze zrobiłeś, nie?
No, ale to tak samo w poprzednich, w poprzednich portalach było dokładnie tak samo, że boss miał, miał immun, nie? Co z tego, że mogłeś zone-shotować go? To, to grę nie obchodziło, nie? To boss i tak do, do, dostawał tego loota, ale przez to, że jakby pomiędzy miał jeszcze fazę immune, no to ta immune wskakiwała, ty musiałeś to przeczekać.
Tak. Tak, tak. I trzeba było biegać i tak dalej.
Czasami tych faz było kilka.
Czyli, o, i, czyli rzeczywiście jesteś w stanie na przykład w tym momencie poznać te, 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 te mechaniki, później jak ci się uda, yy, później jak ci się uda jakiś tam lepszy gear, lepszy gear zebrać, no to mógłbyś na przykład szybko je, któregoś z bossów, któregoś z bossów zabić. Jestem, jestem ciekaw, jak to będzie na endgame, endgame wyglądać. Czy rzeczywiście to będzie wyglądało w ten sposób, że fajnie jakby, fajnie jakby tak, tak zrobili ten poziom trudności, żeby na endgame, jak już będziemy mieć taki gear, który trzeba mieć i tak dalej, żeby to nie wyglądało tak, że plus dwój rzeczywiście zabijasz, tylko rzeczywiście, żeby niektóre, niektóre mechaniki, może nowe, może te, które były, żeby rzeczywiście, okej, żeby ten boss rzeczywiście nie był taki, nie był taki, wiesz, weak, że lutę, lutę mu sadzasz i on zdycha, tylko rzeczywiście, żeby to było w jakiś sposób też jakieś wyzwanie, nie? Nie wiem, czy wiesz, co mi chodzi.
Znaczy to zakładam, że to będzie y, objęte w True Vault Hunter na przykład mode, albo w jakimś Mayhemie, nie? Że sobie po prostu będziesz podbijać poziom trudności i będziesz miał lepsze E Q, lepsze dropy będą spadać, no ale tym samym boss też będzie trudniejszy, tak? Mimo wszystko będziesz musiał te, te mechaniki robić.
Jestem ciekawy, jakie tutaj, jak, jak tutaj ten Mayhem będzie wyglądać, w sensie jak, jak się będzie nazywać i jak się będzie, jak się będzie, jak, jak mechanika tego będzie wyglądać, no to dopiero.
Pytanie, czy, pytanie, czy w ogóle Mayhem będzie jakikolwiek, bo co, coś tam jakieś słuchy słyszałem, że to e, poziomy trudności w ogóle będą inaczej wyglądać niż w poprzednich częściach, ale czy to jest prawda, to nie, nie jest potwierdzone.
Okej. Jest potwierdzone info, tylko jakieś takie spekulacje. Spoko, okej. Good to know.
Mhm.
Again, like, remember, we're still this game, they want the small loot
Popatrz. Jeżeli chodzi o loot, to popatrz, zabił, zabił potwora, tak, tak, zabił potwora.
Nie ma legendy. <laughs>
Stary, no jest tylko jeden, jest tylko, jest uncommon, jest, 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 są same common, są trzy uncommon i jest jeden rare.
Tak. Jeden niebieski rare.
Jeden rare tylko, czaisz to?
No, ja.
Na boss fight'a, gdzie, gdzie bijesz tego, więc zajebiście.
pile. All right, so what do you do after the boss fight? Well, you're gonna see behind you, you're gonna have this like grapple spot to a like portal. You grab that, and then you're given your big reward. So at the end of the vault, you will get a big upgrade.
Fajnie to wygląda. O, jest, tu jest big reward.
Aha.
Here, I will pick it up. You become all glowy, and then you get a quality of life upgrade. In this case, I got a glide pack upgrade for faster regen.
Aha.
Quality of life, dobra, czyli, czyli nie dość, że te vaulty w trakcie, w których będziemy, wiadomo, w, w, w trakcie głównej kampanii będziemy robić, no to one robią, one dają jakieś quality of life, żeby sobie jakoś wymaksować, wymaksować w jakiś sposób postać.
Lifehack. Okay. Mhm.
Fajne, fajne podejście, żeby nie tylko i wyłącznie sam loot, tylko rzeczywiście coś, coś jeszcze koniec końców będzie, gdzie będzie pozwalało nam, nie wiem, szybciej się poruszać, jakieś movementowe rzeczy albo inne, nie? Także spoko.
Zakładam, że to będzie do podniesienia rasy, że każdy vault będzie miał, no bo tutaj ten glide pack został zupgrade'owany, nie?
Do podniesienia czego? No, na przykład.
Jeżeli drugi raz ten vault będziesz robić, no to zakładam, że tego już nie będzie tutaj do podniesienia.
Tak, tak, tak. To jest tylko i wyłącznie po to, żeby, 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 żeby zrobić jakiś tam progres postaci w trakcie głównej kampanii.
Hmm. Chociaż szczerze, ciekawie by było, jakby to rozwiązali na zasadzie te, oddzielnego drzewka na przykład i że dostajesz tutaj punkty.
So after I complete my
Coś jak e, o Jezu, Vault Card Level się wbi wbijało, nie?
No.
E, gdzie można było procentowo boostować sobie statystyki. E, takie dodatkowe jak reload speed na przykład. Dostawało się punkt ślizgu.
A, jak te w dwójce badass ranki, czaję.
No, dokładnie. No i to by było spoko. Jakby właśnie to dawało coś więcej niż tylko jednorazowy upgrade.
No dobra, ale mo- mo- może, może o tym, o tym, co mówisz, to prawdopodobnie...
Ewentualnie jakby w tym Vault Carcie było.
Tak, może zrobię to jako oddzielną mechanikę też, nie? Też byłoby spoko, nie? Nie musi to być z Vaulta, może być to, nie wiem, challenge'ami zrobione chociażby też, nie?
No, czymkolwiek, nie?
No zobaczymy.
Ale
No zawsze jakieś spekulacje, spekulacje swoje mamy, nie?
<laughs> wiadomo, foliarstwo, nie?
This is the big feature that we've been begging for in the Borderlands franchise. A way to refarm bosses without save quitting. I'm gonna tell you right now, I was shocked to see how they pulled this off because
Kupujesz boss fighta.
Aha!
never in a million years did I think they would ever do this. But with this machine, you can pay a small amount of money and respawn the boss right away. But not only do you respawn the boss, but you also have no loading screen or anything. You click the button, take the jump pad, and go straight back to the fight. No loading whatsoever.
Aha.
Also, you don't have to redo all the mobbing just to get your
O kurwa, zajebiste.
Dobra.
one kill again. You go straight back to the boss fight. I'm gonna jump
Czyli okej.
E, to jest akurat fajne.
Czyli dobra, zrobiłeś, z, z, zrobiłeś, zrobiłeś boss fighta i żeby go powtórzyć, już nie musisz nawet przechodzić całej, całej y, lokacji, tylko od razu po prawej stronie jest jump pad, klikasz, wchodzisz w jump pada i tam jest
Mhm.
forward here and go to a playthrough with Vex.
mob.
You can see
Kliknął E
Spoko.
I pay for the Encore machine and then take the jump pad back. And there's Inceptious, ready to fight again.
i jump pada bierze.
Now, all the loot from the kill before will be still on the ground, so if you didn't pick up
Coraz szybciej będzie. Matko.
O kurwa, patrz tutaj.
something from before, you can go back and get it.
Do tej pory pamiętam jak...
Also, when you kill and exit the arena,
Zajebiste!
No nie, no cudo.
the red chest will refresh too, so you can refarm those for even more loot.
Do tej pory pamiętam, jak wcześniej trzeba było zapisywać, wyłączać grę, odpalać na nowo.
So each and every time you activate the Moxxi Encore machine, you can refight the boss and get two free red chests right after.
I wszystko to, nie wiem, trwało dwie trzy minuty, żeby, żeby tylko powtórzyć walkę z bossem, nie?
Uh, just a disclaimer, I don't know if
Jak nie dłużej.
No, a tutaj chłopie masz to klik, lecisz, zrobione.
this is how every vault's gonna work.
No, cudo.
We only got to play the one vault. But if that is the case, we can go straight back to the boss fight and get some red chests, and everybody's gonna be happy. Alright, I mentioned it earlier, we got the dedicated drop from this dude, so what is it?
O!
O, legendarna.
A to jest, dedi- to jest dedicated job.
The same gun. But yeah, it's a T D legendary shotgun called the Husky Friend. It does shoot like a normal shotgun, but the alternate fire mode's what makes it special. It summons a little rocket launcher companion. Oh, and you can pet it too.
Aha.
Unfortunately, I was at the end of my play <laughs> session, like we had limited time to play this demo. So I barely had time to test out the gun, but I did get a couple shots in.
Fajne.
I will say the legendaries feel decent, they're not like terrible.
<laughs>
And my little rocket launcher companion actually did a decent amount of damage. Well, we only got to play one, but in the one we played,
Ty, ale ten kompanion serio sporo bije.
Ten kompanion, jeżeli chodzi o tą syrenę, czy
Nie, nie, ten z broni, co on tam...
z broni? No ładował, ładował po osiemset hita. No, spoko to będzie
it was
Spoko, nieźle
wyglądać.
actually a lot of fun.
to...
And I think this is a really cool way to actually spice up your playthroughs. Like, again, this is not only an endgame activity. You can do this during your playthrough, so if you want a challenge, you can go out and do some vaults. And at the same time, you can farm up gear, get some X P, level up, and do some dedicated farming. As for my complaints, I'm gonna be honest, I can't really think of many. The only thing I can think of is like you're fighting the same like order enemies you fought in base game. But everything else is good. You're getting lore from the Watcher, you're getting a mini boss fight, you're getting a big boss fight, you're getting a red chest farm, you're getting an upgrade for your like quality of life stuff.
O.
Uh, yeah, it offers a lot. Anyways, be sure to comment down below what you guys think about the vault so far in Borderlands four. I wanna thank you guys for watching. I hope you have an awesome day, and I will see you in the next video. Peace out.
No, kurwa, ciekawe.
Pozytywnie jestem nastawiony.
No, jest dużo, dużo quality of life'ów, widzę te jakaś te, te mechaniki, mechaniki przynajmniej tego bossa są jakieś takie sensowne.
Mhm.
Że trzeba się będzie trochę namęczyć niż tylko, wiesz, plus W i lewy przycisk myszy i siema i schować się za jakimś tym, żeby nie dostać luty.
Mhm. Do jednej rzeczy tylko mogę się przyczepić aktualnie.
No.
Do braku respawnu tych wrogów, jak się wywalisz.
No, to to, to, to jest kwestia już balansu.
No, no.
Co, co, co opłaca się bardziej zrobić, co będzie zabijało dynamikę, czy co nie będzie zabijało dynamiki, yy, jakie, by, jakie będą, bo to, to też nie ma być jako Souls-like z drugiej strony, nie?
Mhm. No to się okaże.
To po prostu ma być, wiesz, przebiegnąć, zajebać i siema, nie?
No nie.